Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej sondzie ulicznej. Dzisiaj tak zwany Blue Monday, czyli najbardziej depresyjny dzień w roku. A my, radomszczan i osoby odwiedzające Radomsko, pytaliśmy, jakie mają sposoby na poprawę humoru.
Na poprawę humoru chyba najlepsza zabawa z dzieckiem, jego uśmiech, przytulas. Chyba lepszej rzeczy nie ma.
Nie jest zły, mam dobry humor.
Zawsze.
No, prawie.
A czy można sobie ten humor poprawić, jak Pan uważa?
Proszę pana, dobrym towarzystwem.
Na poprawę humoru, jak synowie z Anglii do mnie wracają i wnuki, to się wtedy cieszę.
Uśmiechać się do wszystkich, być zdrowym, najważniejsze. I nie dać się, jak to mówię, w zimie chorobom.
Ja mam cały czas humor.
Nie wiem, może dobra kawa, jakaś rozrywka. No i zdrowie przede wszystkim, nie?
Haha, ja to cały czas jestem zadowolony.
A jeżeli jest jakiś gorszy dzień, to co wtedy warto zrobić?
Myślę, że co? W dobrym towarzystwie gdzieś się znaleźć, tak?
Serdeczność do ludzi, uśmiech, dobra kawa, czekolada na gorąco.
Bo ja mam zawsze dobry humor. Sposobów nie mam żadnych.
A jakby komuś tak polecić, no jak można sobie humor poprawić?
Ja wiem, jakimś żartem, czymś, no nie wiem, no chyba tak.
Pozytywne myślenie, dużo miłości, spacery codzienne.
A pan jakie ma podpowiedzi?
No ja już dużo nie podpowiedziałem. Czyli pozytywnie myśleć to jest najważniejsze. I być zadowolonym na co dzień. Wstawać oczywiście wcześnie.